Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym vlogu, w kolejnym dniu. Moi drodzy, chciałbym Wam opowiedzieć kilka słów, to co wiem, a nie wiem za dużo, o technice e, opryskowej, technice ochrony roślin. Głównie chodzi tutaj o dniu dzisiejszym o rozpylacze, chodzi o końcówki, filterki, dysze, gumki, nie kapki. A na końcu chciałbym Wam powiedzieć, jak uchronić się przed zapychaniem końcówek i dlaczego postawiliśmy na te firmy, lecz nie inne. Zaraz Wam wszystko opowiem, zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Zaczniemy najprawdopodobniej od końcówek, od rozpylaczy kompletnych. Mam tutaj na miejscu najbardziej popularne, najbardziej chodliwe cztery końcówki. Oczywiście one występują w wersji przelotowej, jak i końcowej. Na każdej sekcji powinna być jedna końcowa. Mogą być po dwie końcowe, jeżeli wejdzie od środka przewód trójnikiem. Więc tutaj należy każdy opryskiwacz traktować indywidualnie i patrzeć to, co potrzeba. Oczywiście tutaj jeszcze będą różnego typu opryskiwacze, które mają zamiast przewodów na lancach rurki, więc też tam wszystko jest inne. F I dziewiętnaście, F I dwadzieścia dwa, F I dwadzieścia pięć, ale tego nie mam ze względu na to, że jest tego za dużo. Bo tak, F I dziewiętnaście, F I dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć chyba jest największa chyba na rurka milimetrów. Do tego e, obrotowa, do tego pojedyncza, do tego podwójna, potrójna, wahadłowa, bujana, e, zaworkiem z boku, z, z niekapkiem. Jest tego naprawdę multum i po prostu wszystkiego nie da się mieć. Nie da się, jest to nierealne. Szczególnie, że te nowe opryskiwacze, powiedzmy, już nie mówię o Amazone czy Lemkenach, Horschach czy czymś innym, ale już nawet i krukowiaki też nie da się do nich wszystkiego mieć na miejscu, ze względu na to, że to są ogromne pieniądze do zamrożenia na półce i może być tak, że się sprzeda bądź się nie sprzeda w sezonie, chociaż komplet, żeby on już na siebie zarabiał. No niestety, moi drodzy, taka jest prawda. Nie będziemy tutaj się oszukiwać, że jest inaczej. Więc ta kosztuje około trzydzieści złotych. I teraz w komplecie jest dwadzieścia cztery. siedemset dwadzieścia złotych wymiana wszystkich. Co niektórzy chcą przełożyć na przykład z takich, przerobić na takie. Jakie to są koszty? Gdzie ta kosztuje siedem złotych, sześć, siedem złotych, osiem. Ta kosztuje chyba dziewięć. Ta też chyba dziewięć. Więc mamy przeskok konkretny cenowy. E, tu mamy w tej wersji występują też i teraz różne przypadki. Tu mamy wersję z dyszą dwójką, trójką, czwórką. Występuje dysza dwójka, trójka i długa do R S M-u lub kołpak do R S M-u pięciu lub siedmiotworkowy. Znowu występuje tego, e, ogromne ilości. Do R S M-u nie mam, ponieważ u nas nie ma jakiegoś takiego parcia na te małe opryskiwacze do R S M-u, a dwa e, kryzy, przewody, złączki. Znowu są to kompletne zestawy i konkretne pieniądze. I znowu tego nie mam ze względu na cenę. Nie oszukujmy się. E, kupaczki nie są najtańszym zestawem do wymontowania przełożenia. Nie jest to większy problem, ale do tego dochodzi kryza. Z niektórych są przewody, żeby to szło po ziemi. E, więc tutaj jeżeli iść już w R S M, no to by trzeba to konkret-, konkretnie się zaopatrzyć. E, i nie wiadomo, co, e, też klient by chciał, więc tu jest kwestia taka, że jeżeli ktoś chce już opryskiwać sobie, przygotować pod R S M, więc szuka już w zimę tego, co potrzebuje. Można wtedy zamówić, pobawić się w to, ale kwestia jeszcze jest taka, że, e, wszyscy już na dzień dzisiejszy robią pewne błędy, bo kopią studnie do, wtedy, gdy się pali. Czyli trzeba jechać w pole, to dopiero jest szukanie i e, nie mają nic na zapas, bo każdy kupuje, jeżeli mamy rozpylacze dwadzieścia cztery, to dwadzieścia cztery i ani jednego, moi drodzy, na zapas nic, nikt nic nie bierze. Więc tak jak mówię, to występuje w kilku wersjach. Producentem wszystkich tych e, końcówek jest Agroplast, nasza firma krajowa, e, chyba najbardziej, jeżeli chodzi o te części e, tych, techniki opryskowej ochrony roślin, więc najbardziej dostosowała się do rynku, do potrzeb klientów. Nie jest to najgorszej jakości, jakby ktoś powiedział, polski chłam. Końcówki rozpylacze jak najbardziej polecane i przez rolników bynajmniej u nas chwalone. Być może na innych rejonach Polski jest całkiem to inaczej yy, postrzegane. Bynajmniej my z tym problemów nie mamy. Wiadomo, że tutaj w tych kompletach są jak najtańsze włożone yy, rozpylacze. Nie wiem, czy teraz wykręcę. Wykręciłem. Oczywiście, moi drodzy, to jak widzicie, zwykły, najzwyklejszy rozpylacz. Nawet nie antyznoszeniowy, tylko zwykły, taki, z którym można pryskać, gdy nie wieje. No taka jest prawda. Tym nie można pryskać w czasie wiatrów. Jeszcze zobaczymy sobie tutaj tą końcóweczkę, bo widzę, że ona jest jakaś biała, jakby jakaś ceramiczna. Oczywiście to jest zwykła. Wyjmiemy ją sobie i zobaczymy, co to jest. Oczywiście logo Agroplastu i kąt sto dwadzieścia zero trzy. Większość z tego, co pamiętam, ma sto dziesięć na mijankę. Tutaj mamy sto dwadzieścia. Dobra, moi drodzy, ja to złożę i już do was wra-, już do was wracam. Dobra, złożyłem to sobie i to jest jeszcze jest bardzo ważna kwestia, jeżeli chodzi akurat o te końcówki potrójne. To jest fajne to, że w tym momencie pryszcze nam żółta. Możemy to sobie przekręcić. Oczywiście przekręca nam się to w jedną stronę. O, pstrykło.
Pstryka sześć razy na pełen obrót. Dlaczego sześć? Ponieważ pomiędzy każdą końcówką mamy tak zwaną pauzę i możemy zrobić coś takiego, że w tym momencie pryska czerwona i gdy przykręcimy o sześćdziesiąt stopni, możemy wyłączyć jedną dyszę. I teraz nie będzie pryskała. To jest fajne, gdy w opryskiwaczu na przykład piętnastometrowym mamy przejazd czternastometrowy, możemy sobie wysiąść dwie dysze, e, zablokować i już nam nie będzie pryskać u sąsiada, po miedzach, gdziekolwiek. Można to fajnie sobie dostosować. Niestety takiej możliwości nie ma z tymi. Tak jak widzicie, moi drodzy, raz, dwa, trzy. To są niekapki. Pospolicie zwane niekapki. I powiem wam szczerze, że niewiedza wśród klientów jest olbrzymia. Przychodzą klienci, chcą całe komplety, przynosimy, on pojedynczy chce, no to pojedynczy i ten, ale dłuższy, nie chce standardowego, coś innego, przynosimy, pokazujemy, no ale on podwójnych nie chce, tylko pojedynczy. Moi drodzy, to nie jest podwójny rozpylacz, tylko pojedynczy. To jest niekapek, który powoduje to, że w czasie postoju i pracy, powiedzmy, mieszadła z lanc ma nam nie kapać oprysk, czy to po ulicy, czy gdziekolwiek ma się nie lać. To działa na tej zasadzie, że ciecz jest podawana tu przewodem najpierw do niekapka. Zaraz wam pokażę ten niekapek. On się otwiera i ciecz przepływa dopiero do rozpylacza i dopiero jest rozpylana na roślinę. Niekapków mamy kilka rodzajów i tu trzeba zwrócić uwagę, moi drodzy, na to, co się chce przed rozebraniem. Nie kupować na pałę, tylko wymontować stare. Każdy mają inne średnice, widzicie? O! I już kuźwa zgubiłem, no. O! Widzicie? Ten środeczek tutaj sobie ładnie wchodzi do środka. Tutaj będzie też widać. O! Widzicie? On wchodzi do środka. Na czerwonym i czarnym będzie to najbardziej i najlepiej widoczne. O. Widać? Widać. I teraz do każdego zaworka przychodzi membranka. Przykładowo taka.
I teraz w tym środku tłoczek dopycha nam membrankę do kanału w środku wewnątrz, zamyka nam przepływ i dopiero gdy pojawi się ciśnienie w układzie, czyli rozdzielacz damy na pozycję praca, otworzymy sekcję, która ma pryskać, ciśnienie nam otwiera membrankę i zaczyna nam to wszystko pracować. Ja zaraz jednego rozkręcę i wam pokażę. Widzicie? Tak jak mówiłem, tu jest kanał w środku wewnętrzny, który podaje ciśnienie, ciśnienie i ciecz. Po otwarciu tej membranki, która jest tutaj w dekielku, płyn, środek dostaje się do rozpylacza. Tu mamy rozpylacze trójki, tak jak powiedziałem wcześniej, i większość na dzień dzisiejszy rozpylaczy ma już te zaworki niekapki w standardzie. I wiecie, co jest najlepsze? Że w sezonie, gdy te gumki niestety nie wytrzymują dzisiejszej chemii, te zielone podobno rzekomo to są wersja Proline, ma być mocniejsza, ma być wytrzymalsza. One się wyrabiają z czasem, z czasem pękają i powiem wam szczerze, podejście klienta. Ja pójdę sobie, wybiorę, ja wiem, ja powiem. Ja tu mam cztery, nie mam wszystkich, jeszcze piąta powinna być chyba w tym mm, komplecie. One się różnią otworkami, średnicą, kształtem. Zobaczcie, te dwie, i ta, i ta. Każdy musi być dopracowany pod siebie, a rałowskiej nie mam, bo tutaj jest system rałowski. On też ma niekapek. Już w tych starych opryskiwaczach dwudziestoletnich też były niekapki. Tu nakrętkę się wykręca. Tu jest zaworek, tak jak widzicie. Ten czarny. I pod nim jest membranka. I też to działa jako właśnie niekapek, mimo że go po prostu nie widać. To już w latach dziewięćdziesiątych było montowane w kwasie na pewno, tych, na tych końcówkach rałowskich namontowanych na blaszkę, na przekładaną blaszkę taką z widełkami, tutaj zapinana była w ten sposób. Już coś takiego sam osobiście też miałem zamontowane. I moi drodzy, przejdźmy do rozpylaczy. Rozpylacze dzielimy na zwykłe. Tu wam pokazuję właśnie zwykłego niebieskiego trójkę, czyli do pogody bezwietrznej i, i dwójeczkę. To są najzwyklejsze, one kosztują około złoty pięćdziesiąt, złotówka, złoty pięćdziesiąt za sztukę, ale teraz wam coś pokażę. Bo ten środek jest wyjmowany i już wam coś pokazuję. Tak jak widzicie, już sobie włożyłem te wkładki do środka. One są wyjmowane ze względu na to, żeby można było to podważyć yy, ostrym śrubokrętem. Niekoniecznie, ale ostrym nożem wyjmuje się tą wkładkę, żeby w razie zapchania można było ją w bardzo prosty sposób wyczyścić. I w tą wkładką ta końcówka staje się już antyznoszeniową. Antyznoszeniowa do trzech metrów na sekundę. Końcówki M M A T-u postawiliśmy na M M A T, moi drodzy. A Z, czyli antyznoszeniowa sto dziesięć zero trzy M M A T, Leszno koło Lipna, bardzo dobre końcówki, e, bardzo mocne w porównaniu z na pewno ceramiką ta, są mniej wytrzymałe, ale na pewno są też w miarę tanie i dostępne dla każdego klienta. Kwestia, jeżeli klient potrzebuje coś lepszego, też takie końcówki są, moi drodzy. Tu mamy M M A T antyznoszeniowy. Tak jak widzicie, on tu jest rozbieralny, więc tą wkładkę też można wyjąć. I to jest też A Z M E Z K, akurat eżektorowy, sto dziesięć zero trzy do pięciu metrów na sekundę. I tu mamy Twina, E Z K Twin, czyli podwójna końcówka. Jedni sobie chwalą i zachwalają, drudzy tego nienawidzą, nie chcą. Ci, co kupili, to już od tych rozpylaczy wrócili z powrotem na pojedyncze lub przekładają do różnych e, technik opryskowych różne sobie właśnie te końcówki i obracają. Każdy dostosowuje pod siebie, żeby tak pryskać, aby ta ochrona roślin była jak najlepsza. I moi drodzy, tutaj mamy końcówki też agroplastu. osiem metrów na sekundę, sto dziesięć zero trzy. Końcówki są bardzo długie, tak jak widzicie.
Z tego co wiem, spełniają się, tylko tutaj z nimi trzeba pryskać podobno na e, wysokim ciśnieniu. Tutaj one sobie jeszcze się różnią, a to było grubokropliste, średniokropliste, drobnokropliste. Ale mamy tak, dwójki, trójki, najbardziej popularne. Występują też fioletowe, brązowe, czerwone, purpurowe, yy, różowe. dwa i pół, trzy i pół, cztery, cztery, piątki na pewno są też. Inne końcówki, moi drodzy, to trzeba zwrócić, bo są dwa różne standardy. Na grubość chyba osiem milimetrów i dziewięć i pół milimetra, także inne są te tutaj końcówki, jeżeli chodzi o kołpaki. Nie każdy pasuje, kołpak też jest inny do, do mm, Araga chyba, jak dobrze pamiętam, więc mamy tutaj różnicę, więc tutaj jeżeli chodzi o polskie opryskiwacze i zachodnie, trzeba naprawdę wziąć na to poprawkę. Zobaczcie sami, tutaj nawet mamy dwie gumki uszczelniające sobie kołpak i są dwie różne średnice. Widać to na załączonym obrazku. Postaram się to ułożyć do jednej krawędzi i zobaczcie, ile jest różnicy. I dlatego zawsze klientom tłumaczymy, żeby przynosili stare. Następna rzecz, moi drodzy, to te gumki i grubości. Nie ma cieńszych, nie ma grubszych i najlepsze teksty, że panie, ja tego nie mogę założyć, nie mogę przekręcić yy, kołpaka. Na starym się kręciło, mogłem to jedną ręką, tutaj muszę się zaprzeć we dwóch, wcisnąć, to naprawdę nie idzie. Moi drodzy, te końcówki są zaciśnięte przez producenta. One ileś tam miesięcy, powiedzmy sobie, leżą na półce, nawet są już ściśnięte i następne kilka miesięcy, kilka lat pracują w opryskiwaczach, więc one są uciśnięte, proste i tym, proste jak dwa razy dwa i z tym się po prostu nic nie zrobi. Jeżeli chodzi o star i tutaj o te niekapki, mamy dwa rodzaje yy, filterków, jak nie lepiej. Czarny, bardziej, ma mniej, więcej stożka, więcej objętościowy i coraz częściej poszukiwany przez klientów stożek z różnymi grubościami, tak aby jak najmniej syfu dostawało się do Dyszy, żeby nam nie zapychało dyszy. Najwięcej tego babolstwa i ten jest po moczniku rozpuszczanym w cieczy, żeby za jednym, żeby można było podać chyba doliścienie, to się mówi dolistnie, dolistnie, o, żeby można było dolistnie podać mocznik, nie doglebowo, tylko dolistnie, więc rozpuszczacie i rozpuszcza się go w e, cieczy. I najwięcej właśnie po moczniku zostaje tego syfu w obiegu, który wiecznie krąży. Filtr, który jest na dole przy pompie, nie zawsze może go wyłapać, wtedy idzie ten syf na lance i zapycha nam końcówki. To mamy, wiem, że występują już chyba trzy rodzaje tych e, grubości oczka, ale wróćmy jeszcze do starych rozpylaczy, to występowały takie oto filterki. Filterek z kulką, tutaj w tym akurat jest kuleczka metalowa, plastikowy wynalazek, który był też, to było badziewie, bo nie wytrzymywało próby czasu. Metalowe były trochę lepsze, tylko że w zależności jak się trafiło, te kuleczki też potrafiły zardzewieć i też lubiły sobie przepuszczać. Ta kuleczka do czego służyła, moi drodzy, to też był taki prosty, bardziej pospolity niekapek, e, dawno, dawno temu dostępny, aby nie kapały, kapała ciecz. Ta sprężynka w środku też się otwierała, wtedy płyn się dostawał na rozpylacz. Jeżeli ktoś taką wiedzę posiada, to jak najbardziej tak. Powiem Wam, że po tych kursach rolniczych, jak tak samo jak się posłucha ludzi, to uwierzcie mi, że albo śpią na tych kursach, albo przychodzi na koniec i jakoś ten kurs zdaje. Jest to robione chyba na gębę, na gębę, na sztukę. Ktoś tam gada, podpisuje i po prostu tak jest robiony kurs. Co jest, powiedzmy, patologią. Moi drodzy, patologią. I później ta niewiedza klientów dalej jest przenoszona. Fakt faktem, że jest społeczeństwo rolnicze coraz bardziej wyedukowane, ale po tych przykładach opryskiwacza powiem Wam, że tu jest taka rotacja i zwroty. Wychodzi ze sklepu, za chwilę wraca i oddaje, wychodzi, bo się nie trafiło się z gumkami, nie trafiło się z niekapkami, z filterkami i rotacja jest tego olbrzymia. I powiem Wam tak, jeżeli ktoś ma problemy z zapychającymi się lancami, to tutaj mamy rozwiązanie problemu. Tak jak widzicie, moi drodzy, jest to filterek międzysekcyjny.
Wkładamy go pomiędzy rozdzielacz a sekcję, czyli pomiędzy sekcję rozdzielacza a sekcję na belce, czyli przecinamy przewód, wkręcamy go do układu. Dwie końcówki, można go łatwo wymienić. W środku mamy filterek, który nam wyłapuje już ten ostateczny, najgorszy syf, który gdzieś tam się jeszcze przedostał. Te siatki występują w trzech e, grubościach oczka, osiemdziesiąt, mesh osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto. Tu mamy chyba osiemdziesiątkę, która już jest najbardziej u nas popularna. Także tutaj, moi drodzy, już praktycznie nic się nie przedostanie. Jest to do kupienia. Tak to wygląda. Szklaneczka na dole ma swoje gniazdo. O, tak jak widzicie, tam ładnie się nachodzi. Ciecz musimy tutaj sobie ucelować, bo jest wejście i wyjście. Tak, żeby nam tutaj to zostawało na zewnątrz sitka lub wewnątrz sitka. I teraz jakie rozwiązanie jest lepsze, moi drodzy? Uważam, że wewnątrz. Dlaczego? Bo wtedy można wyjąć te sitko i od tej strony, podając ciśnienie wody, można go umyć do środka. Do środka ciężko włożyć jest cokolwiek, żeby można było to później wypchnąć. No różne są szkoły, jeżeli ktoś ma taki odpowiedni wąż i ten, to wypchnie ten płyn. Yy, wszystko jest do zrobienia. Nawet te sitka też są do kupienia, więc to nie jest jakiś tam majątek. Taki filtr międzysekcyjny kosztuje około trzydzieści złotych, moi drodzy. Trzy sekcje to mamy dziewięćdziesiąt. Pięć sekcji mamy sto pięćdziesiąt. Ale jeżeli ma nam to ułatwić pracę, pozwolić nam na zaoszczędzenie czasu, na przepychanie rozpylaczy, to uważam, że taki filtr międzysekcyjny ma jak najbardziej sens. I teraz zobaczcie, mamy tutaj strzałkę ogólnie przepływu, więc można tutaj sobie to, już teraz nie będę tego rozkręcał, zobaczyć kierunek, jak tutaj działa to zawirowanie. Czy podejrzewam, że syf zostaje na zewnątrz filterka, nie w środku, więc To nawet jakbyście założyli odwrotnie, to myślę, że też by tam się nic nie stało. Dobra, moi drodzy, nie będę przedłużał. Wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Hej, cześć.